Powitać gospodarzy miasta i gminy Ciężkowice z panem burmistrzem Stanisławem Kuropatwą. Witam wszystkich samorządowców z list Polskiego Stronnictwa Ludowego, z innych organizacji, na czele z wiceprzewodniczącym Rady Powiatu kolegą Zbyszkiem Karcińskim, panią Aliną Barbachen, kolegą tutaj miejscowym radnym. Witam władze Polskiego Stronnictwa Ludowego na czele z członkiem Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego, prezesem Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Wincentego Witosa w Wierzchosławicach, kolegą Ryszardem Ochwatem, z prawnukiem Wincentego Witosa Markiem Steindlem. Witam wiceprezesa Zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego, wicestarostę bocheńskiego Ryszarda Drożdżaka. Witam prezesa Zarządu Gminnego Ciężkowic Turzy, jak, jak kolegę Jana Baniaka. I, i również i wszystkie poczty sztandarowe tutaj zgromadzone, a na czele organizacji powiatowej jest kolega Stanisław Sorys, radny Sejmiku Wojewódzkiego Województwa Małopolskiego, którego zapraszam o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przede wszystkim również Was bardzo serdecznie, gorąco witam tutaj w Ciężkowicach. Witam w, bardzo, w sposób również bardzo szczególny panią Jurkiewicz, wdowę po szanownym panu burmistrzu miasta i gminy Ciężkowice. Szanowni Państwo, i przede wszystkim dziękuję wszystkim koleżeństwu za przyjęcie tego dzisiejszego zaproszenia, po to, żebyśmy tutaj w Ciężkowicach mogli kontynuować wielką naszą tradycję. Wydaje mi się, że to jest największa tradycja w historii życia społecznego w Polsce, właśnie nasze Święto Ludowe. Święto Ludowe, które zostało ustanowione w tysiąc dziewięćset trzecim roku, ale to jest w sto dziesiątą rocznicę powstania kościuszkowskiego. I wówczas to podjęto decyzję, że dla uczczenia tak ważnego wydarzenia, gdzie właśnie chłopi po raz pierwszy zaczęli walczyć o swoje prawa, zaczęli wstawać z kolan, że wówczas ustanowiono Święto Ludowe. Święto, które Też jest pewnym takim, takim symbolem wyrażania wdzięczności, ale przypominania również walki ruchu ludowego w kontekście tworzenia państwa demokratycznego, praw dla chłopa, praw demokratycznych, budowę społeczeństwa, w którym również chłopi mają swoją rolę, mają swoje zadania, ale mają przede wszystkim swoje prawa. I oczywiście, kiedy patrzymy na tą historię ruchu ludowego, na różne wydarzenia, wydarzenia, które pokazują, że udało się coś zrealizować, że chłop zaczął rządzić, współrządzić naszym państwem. Mówimy tutaj przede wszystkim o cudzie nad Wisłą, która, która właśnie tutaj ten cud polegał na tym, że po raz pierwszy masy chłopskie ruszyły do walki o wolną Polskę, bo chłopi mieli co bronić, mieli ziemię, którą bronili. Poczuli się po raz pierwszy gospodarzami własnych gospodarstw rolnych. E, oczywiście potem była sanacja, potem była walka z sanacją i w tej sanacji w dwudziestym szóstym roku strajki chłopskie, to wszystko wpisuje się w bardzo bogatą historię ruchu ludowego. Ale szanowni towarzystwo, czy dzisiaj możemy powiedzieć, że czas walki się skończył o demokrację, o prawa przede wszystkim społeczności wiejskiej, mas chłopskich? Kiedy patrzymy na to, co się w naszym kraju dzieje, obserwujemy, że przede wszystkim to jest walka tych, którzy dzisiaj rządzą, którzy prowadzą też odnowę, bo oni tak to nazwali, te, te swoje rządy, tą odnową społeczną, że to jest przede wszystkim atak na demokrację, że to jest atak na polskie prawodawstwo, na konstytucję. Wszystko, co patrzymy, co Polacy budowali przez tyle lat, w ciągu ośmiu lat ulega to wszystko wielkiej degradacji. A symbolem tego wszystkiego niech będzie inflacja, niech będzie sytuacja polskich chłopów, rolników, którzy mieli obiecaną taką wspaniałą przyszłość, mieli obiecane zrównanie dopłat obszarowych, powstanie wielkich holdingów przetwórstwa rolno-spożywczego, a dzisiaj to, co dostali, to oczywiście pełne magazyny ze zbożami, zalew polskiego rynku obcokrajowymi produktami. I taka dzisiaj jest rzeczywistość. I w dalszym ciągu my dzisiaj musimy walczyć o różnego rodzaju prawa. Szanowni Państwo, to, co dzisiaj obserwujemy również w naszej tutaj rzeczywistości, to przede wszystkim to wykorzystywania różnego rodzaju projektów, zjawisk do tego, żeby pokazywać, jak wiele nam dzisiejsi rządzący dali, jak wiele dzięki im, nim otrzymaliśmy, jak wiele mamy im do zawdzięczenia. To jest chociażby taki przykład Tutaj z Ciężkowic z kilku ostatnich dni, gdzie było wielkie przedsięwzięcie, zakończenie wielkiego projektu, oddanie do użytkowania Centrum Edukacji Ekologicznej, gdzie również stworzono taką narrację, że tak naprawdę wszystko tylko i wyłącznie powstało dzięki PiSowi. To PiS dał pieniądze, to PiS walczył, spotykali się tutaj wielcy tego regionu czy tejże gminy, żeby walczyć o pieniądze, o środki finansowe. I proszę Państwa, żeby zrewidować tą informację, czy tą całą narrację, gdzie tych, którzy faktycznie koło tego projektu nie pracowali, ci, którzy pracowali koło tego projektu od lat, zupełnie zostali wykreśleni z jakiejkolwiek informacji. Zapomniano, że tak naprawdę projekty związane z przygotowaniem tego projektu dla Ciężkowic, dla poszczególnych pozostałych gmin, zostało jeszcze w starej perspektywie rozpoczęte w ramach pom- środków pomocy technicznej dla gmin, które chcą z sobą współpracować. I tutaj mieliśmy wspaniałego pana burmistrza Zbigniewa Jurkiewicza, który dla nas jako wówczas władz samorządowych był wielkim autorytetem i z pomocy technicznej na przygotowanie projektów przyszłościowych otrzymał prawie półtora miliona złotych. I przez lata wraz z pozostałymi samorządami współpracowali, pracowali na przygotowanie tych projektów. W dwa tysiące osiemnastym roku w listopadzie został wybrany projekt do dofinansowania, wcześniej po procedurach, następnie już po wyborach, trzy tygodnie po wyborach została podpisana umowa jako ciągłość tychże wszelkich procedur. I potem oczywiście wystąpiłem do marszałka Kozłowskiego, mam tutaj odpowiedź na interpelację i zapytałem, ile było dołożonych środków finansowych, jakie były zwiększenia i jakie były rozwiązywane problemów. Tak, były trzy aneksy mówiące o wydłużaniu czasu realizacji tego zadania. Natomiast ci wszyscy, którzy byli na spotkaniu, odeszli z takim przekonaniem, że to wszystko mamy dzięki PiSowi, dzięki panu marszałkowi, dzięki przewodniczącemu, obecnemu wiceprzewodniczącemu sejmiku. Więc proszę Państwa, mówię to po to, żeby Państwo też, bo często z Państwem rozmawiam i często niektórzy mówią, ten PiS nie jest taki zły. Jak się z nimi rozmawia w pojedynkę, to oczywiście tak. Kiedy dochodzi do takiej wspólnej pracy, wspólnych działań, no to to, co obserwujemy w sejmiku. Jeżeli był radny Nowak, który dużo pytał, odwołali go z komisji rewizyjnej. Nie wolno pytać, nie wolno zadawać trudnych pytań. Więc, szanowni państwo, w takiej dzisiaj Polsce jesteśmy. My to możemy zmienić. My to możemy zmienić w jesiennych wyborach. Jeżeli wszyscy będziemy mieli właśnie tą nadzieję, o której dzisiaj tak wiele słyszeliśmy podczas dzisiejszej Eucharystii. Jeżeli będziemy mieli nadzieję i będziemy w to wierzyć, że możemy to zmienić. Mieli nadzieję, że mamy naszego wspaniałego przywódcę, Władysława Kosiniaka-Kamysza, który negocjuje pewne warunki, odpowiada za pewne przestrzenie tego życia politycznego, ale również gospodarczego. W związku z tym namawiam wszystkich do bardzo ciężkiej pracy, zwłaszcza właśnie tutaj w tym roku, do wspierania tych wszystkich idei, które są przez ruch ludowy organizowane. I szanowni towarzystwo, oczywiście na koniec wspaniała informacja dla rodziny ruchu ludowego. To jest to, co się wydarzyło przed kilkoma dniami. To jest zatarcie wyroku skazującego w trakcie właśnie rządów sanacyjnych Wincentego Witosa, który został oskarżony o zdradę stanu, dlatego że startował w wyborach i został oskarżony o to, że chce przejąć władzę. I po dziewięćdziesięciu latach w końcu wyrok został uchylony. Cieszymy się bardzo i to świadczy, że mamy jeszcze jakieś namiastki polskiej sprawiedliwości w sądach, że sądów nie udało się całkowicie zniszczyć. I to też pokazuje, że czym jest demokracja, że pomimo różnej narracji takiej politycznej, niechętnej w stosunku do ruchu ludowego, że jednak sądy jeszcze działają w sposób prawidłowy. Czy one będą długo działać w taki sposób, czy będą następne wybory po tych wyborach, które się odbędą w tym roku? To jest właśnie pytanie, które każdy z nas powinien sobie postawić. Bardzo się cieszę, że gościmy wśród nas pana Marka Steindla, prawnuka Wincentego Witosa. Razem kilka dni temu składaliśmy wiązanki przed pomnikiem w Tarnowie Wincentego Witosa. Panie Marku, w imieniu wszystkich ludowców dziękujemy również panu za to, że pan jest częstym bywalcem naszych wydarzeń, naszego życia społeczno-politycznego i od nas wielka radość, wielkie brawa za to, że udało nam się wspólnie osiągnąć taki sukces poprzez właśnie zatarcia tego wyroku. Dziękuję bardzo, panie Marku, wielkie brawa dla pana. I szanowni koleżeństwo, miłego świętowania i dzisiaj, i w dniu jutrzejszym wspaniałego naszego święta ludowego i oczywiście do pracy, do działań w tym trudnym czasie życia politycznego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, przy okazji takich uroczystości popełnia się gafę. Nie przywitałem poczet sztandarowy naszych druhów. Koledzy, przepraszam druhowie, że byliście pierwsi i może z tego a z tyłu. Serdecznie was witam. W imieniu prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego kolegi Władysława Kosiniaka-Kamysza adres okolicznościowy przeczyta kolega Krzysztof Molczyk.
Szanowni Państwo, uczestnicy powiatowych obchodów Święta Ludowego w Ciężkowicach, szanowne koleżanki, szanowni koledzy. Podczas głęboko osadzonego w naszej historii Święta Ludowego Polskie Stronnictwo Ludowe oddaje głęboki pokłon i szacunek wszystkim tradycyjnym wartościom naszej ojczyzny i ludziom, którzy te wartości pielęgnują. W tym dniu gromadzimy się również dlatego, aby odnowić przyrzeczenie służenia naszą codzienną pracą Polsce i jej społeczeństwu. Ruch ludowy zrodził się z marzeń i pragnień, z pracy i walki o Polskę niepodległą, sprawiedliwą i przyjazną dla ludzi. To historyczne hasło na zielonych sztandarach żywioł i bronią porywa nas do działań. Polska zasługuje, żeby nastał wreszcie dostatek dla wszystkich obywateli, bezpieczeństwo, porządek pod każdym względem i szacunek dla każdego człowieka. Polskie Stronnictwo Ludowe uosabia rozwagę w polityce, rzetelność w gospodarce, życzliwość i normalność na co dzień. Ludowcy reprezentują środowiska, w których codzienna praca i współdziałanie są ważne od walki czy nieustających konfliktów. Podejście oparte do współpracy jest powszechniejsze i daje lepsze efekty, co dalej widać w działalności samorządów lokalnych, nazywanych małymi ojczyznami. Dlatego chcemy uwolnić Polskę od rąk zaciśniętych w pięści. Gdy ludzie podają sobie dłonie, można uczynić więcej dobrego. Jesteśmy ugrupowaniem opartym na wartościach ludowych i chrześcijańskich. Posiadamy najpiękniejsze dziedzictwo i tradycje, które kultywujemy i szanujemy, ale nie żyjemy jedynie przeszłością, lecz patrzymy w przyszłość i myślimy o obecnych i przyszłych pokoleniach Polaków. Współcześny ruch ludowy rozumiemy jako powszechny, skierowany do ogółu społeczeństwa, osadzony w naszej wielowiekowej tradycji, ale jednocześnie czerpiący z nowoczesnych rozwiązań cywilizacyjnych Polski i innych krajów wspólnoty europejskiej. Najważniejszym i najcenniejszym naszym kapitałem są ludzie reprezentujący różne zawody i grupy wiekowe. Są wśród nas nauczyciele, pielęgniarki, lekarze, strażacy, ekonomiści, przedsiębiorcy, prawnicy i samorządowcy oraz wiele innych grup społecznych i zawodowych, których nie sposób wyliczyć. To nasi członkowie stanowią siłę partii, która od dziesięcioleci służy Polkom i Polakom. Przyłączcie się do nas i poprzyjcie nasz program. Polsce potrzebna jest inna polityka od tej, która jest preferowana przez spór dwóch wielkich politycznych obozów. Ten spór doprowadził do tego, że dzisiaj brat z bratem nie mogą podzielić się opłatkiem i razem zasiąść przy stole. Dlatego Polskie Stronnictwo Ludowe oraz Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni zdecydowały się połączyć swoje siły w nadchodzących wyborach parlamentarnych i zaproponować Polkom i Polakom trzecią drogę. Mówimy stanowcze nie dotychczasowej polityce i dolewaniu nienawiści do debaty publicznej, szerzeniu nietolerancji i pogardy dla ludzi inaczej myślących. Politycy, którzy okłamują wyborców, przedstawiając im obietnice niemożliwe do spełnienia lub wręcz szkodliwe, nie zasługują na zaufanie. Jesienią odbędą się wybory parlamentarne. Każdy głos będzie współdecydował o tym, jakich wybierzemy posłów i senatorów, jaką zgotujemy przyszłość dla Polski. Zachęćmy przyjaciół do mobilizacji zbliżającej się kampanii wyborczej i do głosowania na Polskie Stronnictwo Ludowe i Trzecią Drogę.
Pokażmy, że wspólnie możemy wpływać na bieg spraw, by zapewnić w Polsce lepsze warunki do życia dla wszystkich pokoleń naszych rodaków. Ze szczególnym apelem zwracam się o wsparcie i pomoc w wyborach do działaczy samorządowych wszystkich szczebli. Jesteście wielką wspólnotą ludzi mądrych, pracowitych i oddanych swoim społecznościom, których cieszycie się zasłużonym autorytetem. Powtórzmy zwycięstwo z wyborów samorządowych w kampanii do wyborów parlamentarnych. Razem napiszmy i wybierzmy lepszą historię naszego kraju. Polacy nie zasługują na cynizm, kłamstwa i obrzydliwe dla ludzkiej inteligencji populistyczne oszustwa, na których rządzący przez osiem lat budowali fundament swojej władzy. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, niech święto ludowe jednoczy kolejne pokolenia, niech stanie się świętem rodzinnym, sąsiedzkim i autentycznym polskim świętem solidarności. Niech gromadzi różne środowiska i zasypuje sztuczne podziały. Bądźmy dla siebie lepsi, wyrozumiali. Bądźmy bardziej otwarci wobec wszystkich ludzi dobrej woli, których w naszej ojczyźnie jest więcej. Przekazuję wszystkim Państwu serdeczne życzenia zdrowia oraz wszelkiej pomyślności. Z ludowym pozdrowieniem Władysław Kosiniak-Kamysz.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj odbywa się Krajowe Święto Ludowe w Gdyni i tam prezes Kosiniak-Kamysz jest. Proszę o zabranie głosu wiceprezesa Zarządu Województwa Małopolskiego Polskiego Stronnictwa Ludowego Ryszarda Drożdżaka.
Dziękuję. Dziękuję. Kolego prezesie, kolego marszałku, panie burmistrzu, drodzy samorządowcy, poczty sztandarowe zgromadzone tutaj na tym pięknym rynku w Ciężkowicach. No, w dniu święta Zielonych Świątek, święta ludowego, jak przypominał tu pan profesor Stanisław Sorych, które towarzyszy Polskiemu Stronnictwu Ludowemu, Stronnictwu Ludowemu niemal, niemal od zarania jego dziejów, zarania jego powstaje, powstania. Cieszę się, że pan profesor przypomniał nam tutaj troszeczkę historii, trochę prawdy historycznej. Myślałem, że choć dwa słowa o Zielonych Świątkach i o Polskim Stronnictwie Ludowym usłyszę w świątyni. Ja co prawda troszeczkę się spóźniłem, ale cieszę się, że doczekałem się tutaj już na, na rynku, tutaj w Ciężkowicach. Szanowni Państwo, rzeczywiście czas, czas trudny, ale czas dla Polski bardzo, bardzo ważny. Czas przedwyborczy. Słyszeliśmy słowa pana marszałka, odczytano list Władysława Kosiniaka-Kamysza. No jesteśmy na etapie podjęcia bardzo, bardzo ważnych decyzji. Dzisiaj, ale to tak naprawdę dwudziestego piątego maja dostaliśmy bardzo dobrą informację, że wreszcie po dziewięćdziesięciu jeden latach Wincenty Wistos został skasowany haniebny wyrok brzeski. Proszę zobaczyć, ile minęło od tego czasu. Praktycznie pięć, pięć pokoleń różnych czasów, Różnych wydarzeń, różnych systemów politycznych, które były w Europie, w Polsce. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że polityka, jakakolwiek by była, społeczna, samorządowa, parlamentarna, cechuje się no, takimi kilkoma cechami, przede wszystkim pracowitością, skutecznością, ale i cierpliwością. Doczekaliśmy się prawdy historycznej. Niech to będzie taki asumpt dodatni tego, co będziemy tworzyć w najbliższych miesiącach. Jak słyszeliśmy w liście Władysława Kosiniaka-Kamysza, Polskie Stronnictwo Ludowe pod, pod przywództwem naszego prezesa idzie w jednym bloku z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Jest to tak zwana przysłowiowa trzecia droga, której powinniśmy dać głos i dla której będziemy pracować, aby skończyć z tym podziałem, który jest w Polsce. Jest to rzecz niesłychana, żebyśmy się przy stołach wigilijnych, przy stołach na różnych wydarzeniach rodzinnych spierali, aby w Polsce nie było tej wspólnoty. Ostatnie dziesięć lat naprawdę jest to czas bardzo, bardzo trudny, który spowodował utratę różnych norm moralnych, różnych przyzwoitych zachowań. Skończmy tym, z tym zacznijmy nowy, nowy rozdział w polskiej polityce. To, że ten wyrok został, został skasowany, no jest też takim świadectwem, że jeszcze ta trzecia władza w systemie parlamentarnym istnieje. Zróbmy wszystko, żeby ta trzecia władza też była w następnych wyborach i dawała nam poczucie sprawiedliwości, poczucie uczciwości we wszelakim tutaj działaniu nas, samorządowców, w stowarzyszeniach w ogóle, w całym życiu społeczności. O ile dobrze pamiętam, wczoraj, dwudziestego siódmego maja, mieliśmy też Dzień Samorządowca. Wam, drodzy samorządowcy, a jest was tutaj wiele między tutaj nami, życzę wszystkiego dobrego, odwagi takiej społecznej w działaniu na rzecz mieszkańców. E, oczywiście przyzwoitości i e, dużej ilości środków, ale nie rozdawanych e, no, w takim, jakby powiedział, otoczce klientyzmu politycznego, e, ale tutaj jeśli, a jestem przekonany, te wybory e, trzecią drogą będą dobrą zmianą, życzę konkretnej reformy finansowania samorządów. Polskie Stronnictwo Ludowe, Partia dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni ma na to pomysł, żeby samorządy były niezależne i żeby samorządy mogły poskładać normalnie budżety, żeby samorządom nie brakowało na szkoły, na oświatę, na działania społeczne i żeby środki z budżetu państwa były partycypowane, bo płatnikiem tych wszystkich środków, które wynikają z płacenia naszych podatków, jesteśmy my, wszyscy Polacy, którzy pracujemy.
A w dniu dzisiejszym życzę y, miłego świętowania. Pewnie niedługo spotkacie się z, z rodzinami. Pogoda nam dopisała. Wszystkiego dobrego. Pracujmy i zmieniajmy Ciężkowice, zmieniajmy Polskę, tak aby nasze dzieci, nasza młodzież w naszym kraju były z nas dumne i mogły naszą spuściznę dalej kontynuować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jak zwykle na koniec głos przypada gospodarzowi tego miejsca. Proszę, panie burmistrzu.
Panie prezesie, samorządowcy, koleżanki, koledzy, poczty sztandarowe, szanowni państwo. Zielone Świątki od dziesiątek lat są najważniejszym dniem w roku dla wszystkich, którzy łączy ludowa idea. Święto ludowe tradycyjnie obchodzone w dniu Zesłania Ducha Świętego to nasza piękna, długoletnia tradycja, która co rok przypomina nam, dlaczego wartości i symbole ludowe wyznaczają nam drogę, którą podążamy w swoim życiu społecznym i politycznym. Święto ludowe to święto wszystkich, którzy są związani z polską wsią, szanują ją bogatą historię i tradycję. Uznają też zasługi naszego rolnictwa i chcą jego rozwoju, bo wiedzą, że zależy od niego bezpieczeństwo żywnościowe nas wszystkich. Rolnictwo jest jednym z najważniejszych działów gospodarki narodowej, a Święto Ludowe jest doskonałym momentem, by o tym przypominać i powtarzać, gdyż zbyt często ta oczywista prawda jest w Polsce lekceważona. Rolnik zasługuje na to, by jego praca była szanowana, by otrzymywał za swój trud godziwe wynagrodzenie, by nie mógł liczyć na, by mógł liczyć na odpowiednie wsparcie i zabezpieczenie przed nieprzewidzianymi okolicznościami, na które ta branża jest szczególnie narażona. Święto Ludowe to święto wsi i rolników, ale także wasze ludowców. Gromadzicie się dzisiaj pod zielonymi sztandarami, na których są zapisane wartości ludowe, gdzie oprócz żywią i bronią widnieje Bóg, honor, ojczyzna. Manifestujecie jedność i przywiązanie do ludowego dziedzictwa. Wyrazy uznania i podziękowania kieruję do działaczy samorządowych, stowarzyszeń, na lepsze jutro. Wszystkim ludowcom, sympatykom ruchu ludowego, rolnikom, mieszkańcom wsi życzę wiele ludzkiej serdeczności, życzliwości i zrozumienia. Niech efekty waszej pracy służą pokoleniom, a nieustający zapał i pozytywna energia pomagają w realizacji kolejnych zamierzeń, by to, co jutro było lepsze na dziś. Serdecznymi życzeniami zdrowia, wszystkiego dobrego, udanego, miłego świętowania i podziękowanie za zorganizowanie powiatowych obchodów Święta Ludowego w Ciężkowicach. Tutaj Na ręce prezesa Stanisława Sorysa, zarządu powiatowego, również zarządu oddziału gminnego, na ręce pana Jana Baniaka i dziękuję za wszelką pomoc i wsparcie okazałe przez Polskie Stronnictwo Ludowe. Jeszcze raz dziękuję, życzę udanego, miłego świętowania w ten piękny, słoneczny dzień. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję panu burmistrzowi. A z tego miejsca pragnę podziękować wszystkim przybyłym tutaj, a szczególnie głównemu organizatorowi, kolego Janie. Ukłony dla ciebie i brawa. Proszę państwa, teraz nastąpi złożenie kwiatów przy ławeczce mistrza Paderewskiego. Wiemy, że to jest jeden z twórców odzyskania przez Polskę niepodległości w dwa tysiące osiemnastym roku, co nie było wcześniej wspomniane. Tutaj niedaleko w Kąśnej Dolnej miał swój dworek, a władze samorządowe uświetniły tą postać no, takim monumentem, ale myślę, że bardzo do, dużą atrakcją dla turystów odwiedzających Ciężkowice. Wiązanki kwiatów będą składać i taką mam prośbę, yy, wszystkie razem delegacje na czele z burmistrzem miasta i gminy Ciężkowice, panem Stanisławem Kuropatwą, yy, prezesem zarządu powiatowego i, i prezesem zarządu wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego, yy, z radnymi Rady Powiatu i Zarządu Gminnego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Proszę o podejście i, i o złożenie. Yy, Proszę panią Jurkiewicz również o dołączenie do, do tej delegacji. Skąd nasz ród nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył. Krzyżacka zawierucha, twierdzą nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Dziękuję bardzo. Proszę kolegów druhów o danie komendy w prawo i poprowadzenie pocztów sztandarowych pod budynek Ochotniczej Straży Pożarnej.
Zapraszamy, zapraszamy. Zapraszamy.